Cześć mistrzowie i mistrzynie, witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Ninja, a dzisiaj kontynuujemy sobie naszą przygodę w Assassin's Creed cztery Black Flag. Chciałem was również bardzo serdecznie powitać w moim nowym, starym studiu nagrań. Jak widzicie, tła za mną już nie ma i też również pojawił się także nowy mikrofonik, jak i również masa nowego sprzętu, o czym dowiedzieliście się również także z poprzedniego filmu, a mianowicie nowe studio nagrań. Jeżeli nie wiedzieliście, adnotacja pojawi się gdzieś u góry ekranu. Bardzo bym was prosił też o to, abyście napisali mi tutaj pod tym gameplayem w komentarzu, czy taka forma nagrywania serii z różnych gier wam się bardziej podoba od poprzedniej, czy też wolelibyście jednak poprzednią z ramką, czy też wolicie mnie bardziej wyciętego na green screenie. Cóż, yy, będziemy kontynuować sobie naszą przygodę tutaj. Ja miałem sporą przerwę z nagrywaniem, dosłownie miesięczną, było to spowodowane również także egzaminami na studia, jak i również remontem wokół domu, który dalej mi się ciągnie, ale teraz już zabieram się na YouTube na sto procent, jak i również także całe kompletowanie nowego sprzętu do nagrywania też trochę czasu zajęło. To wszystko akurat wymagało pewnej modernizacji yy, i też po prostu odłożenia nagrywania na późniejsze plany yy, w dalszym terminie. Teraz już powracam do was i za YouTube'a biorę się na dwieście procent, więc również także sporo nowych ciekawych materiałów wam się pojawi już niebawem na dniach. O, jakiś strażnik nas tu złapał, ale my go szybko uśpimy. <laughs> Kocham takie akcje. Cóż, rozpocznijmy sobie dzisiaj jakąś główną misję w Assassin's Creed Black Flag. Jesteśmy już asasynami pełnoprawnymi, tak więc myślę, że będzie bardzo, bardzo ciekawie, więc zapraszam was serdecznie na wciągającą przygodę. Już nie gubernator. Czyżbyśmy mieli okazję go zabić? Sprawdźmy to. A ja się wyciszę.
Captain Kenway.
You have something for me?
The present whereabouts of the Templar Woodes Rogers. He is attending a small political function, so do it clean.
The word is King George is calling Rogers back to London.
I, not happy with his progress in Nassau.
Still too many pirates roaming about from what I hear.
<laughs> You'll need a disguise to fool the powderheads at this party. I suggest the visiting diplomat, Ruggiero Ferraro. He's been on our list for some time.
Understood. Will you send this to England for me?
Aye, the ship leaves tomorrow.
Caroline Scott Kenway, Hawkins Lane, Bristol.
No nieźle, to mamy typową ninjowską misję, coś co najbardziej lubię. Okej, będziemy musieli tutaj działać po cichu i dość w ukryciu. Hmm, takie misje lubię najbardziej. Dobra. Zajdźmy jakoś tutaj z boku. I obadajmy całą sytuację. Ja sprawdzę jednak na mapie, czy po prostu nasza misja nie będzie się rozgrywać w terenie, gdzie ja czasem nie mam odblokowanej mapki. Chociaż w zasadzie całą tutaj mam, więc chyba problemów tutaj nie będziemy mieli. Okej. Wybierzmy się więc w takim razie na teren. No i będziemy musieli co nieco tutaj poszpiegować. Z góry domów będzie nam to nieco uproszczone. Dobra, jest i on! Jest i gubernator! Tam jest ta dziwka! Zabić go! Dobra, je, jeszcze ninja, uspokój się. Jeszcze, jeszcze nie przechodzimy do tak drastycznych, do tak drastycznych środków. Ale zobaczmy, gdzie ten złomas w ogóle pójdzie. Okej, oddala nam się. Dobra. Wydaje mi się, że no może tutaj to nie jest takie najrozsądniejsze, ale dobra. Na razie tu powędruję po dachu. Musimy uważać na strażników, którzy się czają z boku na bok. Czasem będzie lepiej też również podróżować piechotą.
No expression of joy, no aesthetic flair.
Ja spierdalam.
You walk your streets like animals, like cattle with no sense of decorum.
To, to, to tak w sumie jakbym słyszał takich, takich tych, takich, takich tutejszych polityków. Znaczy nie tutejszych, tylko naszych, tylko tych gorszych oczywiście. No dobra. Pan gubernator idzie sobie tam. My elegancko go, go podpatrujemy z wysoka. Panie gubernatorze!
You are all idiots. How you English believe you can subdue the world is beyond me.
O, Anglii to chyba nigdy nie wyszło. Coś w tym jest. Dobra, przejdziemy na to drzewko.
He'll break his neck.
Nie, nie złamię se szyi, ziomek, spoko. Robiłem to setki razy. Dobra.
Ah, praise God for important
Już? <laughs> Mam go zabić i mam pełne pozwolenie na to. Patrzcie, jak to zrobię. Hopsa!
You can drink rum more than once
Bijaj po drabinie. Panie Kenway, przygotuj ukryte ostrze. I wymie... A, czekajcie. Kurwa! Czyli ja go mam tak zabijać po prostu w momencie chyba, kiedy nam się to pojawi. Teraz zmarnowałem okazję. Na to wygląda.
The warm and winding streets are
No tu panie jakieś są.
I told you how I miss
Chodźcie, chodźcie, chodźcie za mną. Jak ja lubię takie kobitki.
damn sweltering heat.
Dobra. Mam teraz szansę dokonać zabójstwa. Zróbmy to.
Ah.
Ups. To nie tak! Nie! Oj, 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 oj. Coś, coś, coś nie pykło nam w tej misji. Myślałem, że może Kenway jakoś tam zejdzie od dołu, chyci się może tam na poręczach i wtedy go dziabnie. No to cóż, będziemy mieli teraz szybszą okazję, wiemy, że tam można to fajnie wykorzystać, więc od razu polecimy na ten budynek, zeskoczymy z góry i zabijemy gnoja! Dobra. Kenway. Kenway se chodzi, Kenway się wtapia wśród ludzi. A oni nam uciekają. Okej. Wiemy natomiast, jak oni pójdą, więc zmienimy trochę ścieżkę. Nie będziemy szli z tej strony, a będziemy go wyprzedzać.
There is no beauty to this city.
No, nie ma, nie ma piękna w tym mieście.
Joy, no aesthetic
Czekajcie, on tam podchodził chyba tam.
You walk your streets like animals.
Więc my pójdziemy nieco z lewej strony. Dobra. Z tego co się orientuję, on tu chyba skręcał teraz. Tak, skręca. Świetnie. Dobra. Teraz on podejdzie tutaj. Ale jeszcze miał wątpliwości.
Idiots. You are all idiots. How you English believe you can subdue the world is beyond me.
Tak, tak. Dobra. Cwel idzie. Teraz tu szybko musimy zajść. Okej, to jest tamten budynek. Szybko, wyprzedzę go. Kurde, nie miałeś tu się wspinać. Co za kretyn. Szybko! Dobra, jest, mamy szansę.
For imported wines.
Szybko, szybko. Giń! <laughs> To kocham! Nikt się w mieście kompletnie tym nie przejął. Teraz zmienimy se ciuszki i możemy dojść do dalszej konfrontacji w naszej misji. A ja ćwiczę w międzyczasie kunaja. Też wam z tego zrobię odcinek w formie trenuj z ninją. Myślę, że wam się spodoba. La, la, la. Jaka przyjemna muzyczka. Może nie będę biegł, bo się będę rzucać w oczy. Albo będę biegł.
Salve.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Forgive the lateness of my arrival.
Tak, tak.
I am Ruggiero Ferraro.
Ruggiero Ferraro. A ja jestem Ninja Amuno.
Gentlemen, a toast to my brief tenure
As governor of the Bahamas.
Chodźmy na przyjęcie.
Under my watch, no less than three hundred avowed pirates took the king's pardon and swore fealty to the crown.
Albo nie tędy. Ja poczekam może, aż ten se wygłosi swoją mowę.
For all my successes, His Majesty has seen fit to sack me and call me home to...
<laughs> Bo ja rozpozna jeszcze.
Brilliant!
Przydałyby się jakieś kobitki. Są tu kobitki do wynajęcia? Bym się tak fajnie przedostał wtedy do przodu.
Therefore, hooray!
Dobra, już mogę go zabić.
Hooray for the ignoble and ignorant prigs who rule the world with sticks up their asses!
Z zimną krwią.
Hooray!
No to cóż. Okej, kiedy odległość od celu mi się bardziej zmniejszy. To jak teraz. Dokonam zabójstwa! <laughs> No, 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 no nie. No nie! No po prostu, no nie! Miałem go zabić po cichu. No tak, tak, tak. To jest całkiem prawdopodobne. Dobra, nie ma... No, co? Zabij Rogera z ławki.
Rogers. You had my confidence. Still do.
Czy gdzieś tu jest jakaś ławka?
Well, it's not a done deal by any.
Cholera, zaraz mnie wyczaje.
When the king hears my complaints,
Dobra.
Any regrets, Captain Rogers?
On tu gdzieś podejdzie.
Business left unfinished?
Kurde, nie mam strzałek usypiających.
that I paid for Nassau's restoration with my own money.
To niedobrze.
Fully three-fourths of the improvements made to that bloody island I funded by my private fortune.
Tak mnie wyczają. Tu jest za dużo oczywiście innych przeciwników.
And if that doesn't spell out my commitment,
Musimy to zrobić po cichu.
And how is Missus Rogers these days?
then the king is a fool.
Forgive my curiosity.
Poczekajmy.
Perhaps I'll be more candid later, when the
Aha.
You are Mister Ferraro, I take
remainder of my
Good
it.
reason has...
day, friend.
I do adore your frippery.
Carry on.
Siadaj tu, Kenway!
Such elegance and colour.
<laughs>
Let me make it come down.
You was a pirateer once.
Uwielbiam to.
How is it you lack so much respect for sailors only trying to make their way in this world?
You couldn't possibly understand my motives, cretin! You have spent a whole lifetime dismantling everything that makes our civilization shine.
But I do understand. I've seen the observatory, and I know its power. You'd use that device to spy and blackmail and sabotage.
Yes. And yet all for a greater purpose. To ensure justice. To snuff out lies and to seek truth.
Nie słuchajcie, co on mówi.
There's no man on earth who needs that power.
Yet you suffer the outlaw Roberts to use it.
No. I'm taking it back. And if you tell me where he is, I'll stop the man.
Here at the edge of a blade, I find a friend in you at last. Principe, you mad bastard. Our best sources say Principe.
Okej. Dziwne, nie wygląda jakby... Dobra, nie żyje. Musimy teraz sobie stąd pójść. Mnie tutaj nie ma, mnie tutaj nie było. Cio, cio. Cio. O kurwa! Spierdalam. Uuu. <laughs> Dobra. Zaraz ucieknę z tej strefy. Dobra, ci dwaj się na mnie rzucą, więc ja to zrobię pierwszy. Super. Bijamy na górę. Piękna ucieczka! Kenway, dawaj, dawaj, nie przestawaj, nie przestawaj, nie przestawaj. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Chowaj się w tych krzakach! Chowaj się do krzaków! Jest! E, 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 ups, ups, ups. Zabij go, bo on cię sprzeda. <laughs> On też nas sprzeda, zabij! Albo nie zabijaj. Ten nas sprzeda. Zabij go, zabij go. Śpij słodko, kretynie. Dobra, czekajcie, bo on nas też sprzeda. Zabij go. Fuck! Załatwimy was. Dobra, jest was tak mało, że nie ma sensu, żebym się tutaj <laughs> w jakiś sposób kitrał z wami. Piękne zakończenie akcji w iście asasynowskim stylu. Następnie teraz musimy dotrzeć do kantoru asasynów, aby oczywiście poinformować naszego przełożonego o wykonaniu zlecenia. Co mi się już podoba. Mamy bardzo podobny schemat rozgrywki jak wręcz w Assassin's Creed jeden, gdzie wykonywaliśmy główne misje. Szkoda, że jakby pierw, jakby początek Assassin's Creed'a, Black Flag, może nawet nie tyle, że początek, a co pół rozgrywki w zasadzie Assassin's Creed'a. Tutaj, aaaa! Cholera, już myślałem, że nie przeżyję. Black Flaga nie, nie działał właśnie w ten sposób, a działał nieco w tych pirackich przygodach, chociaż to też miało swój urok. Teraz w sumie to gra się tak bardziej ciekawie i bardziej intensywnie.
It's done.
Where now?
Grab your kit and pack well. We're sailing for Africa.
Do Afryki? O kurna. Do niego pojedziemy, do tego Negusa. Zakończona, pięknie się nam udziało. Eee! No, właśnie, właśnie. Cholera jasna, można było to... Można było to zrobić na sto procent. Było dość łatwo, ale już. Pal licho. I tak zarobiliśmy tysiąc rubli, więc zajebiście. Ja tutaj gdzieś miałem jeszcze, jeszcze czekajcie, bo tutaj gdzie są skarby. Se te skarby we-, weźmiemy na pożegnanie i będziemy powo-, O! Co jest? Mam se iść, tak? A ja nie pójdę! <laughs> Okej, przeszukajmy tą skrzyneczkę i weźmy sobie skarb. Kurna!
Got a clear shot, man.
Myślałem, że ktoś podniósł alarm. A!
Just have to pull the trigger.
<laughs> Dobra, ja idę stąd. Mnie tutaj nie było. <laughs> Ktoś tam strzela. Dobra. Ja się wycofię tutaj. I na widok tego pięknego okrętu z banderą pirackich asasynów będę się z wami już żegnać tym razem. Mam nadzieję, że pierwszy nowy odcinek w nowym studiu nagrań z nowym sprzętem wam się spodobał. Jeżeli tak, proszę was, zostawcie łapkę w górę dla motywacji, skomentujcie ten materiał, napiszcie, czy graliście w Assassin's Creed Black Flag, czy również ta misja wam się podoba, co sądzicie o tym gameplayu, bądź też po prostu zostawcie komentarz typu fajny filmik, to mi naprawdę dużo pomoże, bo chodzi o to generalnie, że ja mam ten problem u siebie na gameplayach, że moje gameplaye docierają do wszystkich subskrybentów, tylko że docierają często po tygodniu albo po dwóch, tak się dzieje, ponieważ te gameplaye mają małą ilość łapek oraz małą ilość komentarzy w stosunku do serii typu Trenuj z Ninją, Akademia Ninja, Q and A czy też moje vlogi. To ma dużą, większą aktywność wśród was i dlatego jest to lepiej wypozycjonowane, dlatego bardzo was proszę, abyście mogli zostawić tą łapkę oraz skomentować ten materiał. Będzie, będzie, będę naprawdę wdzięczny za to. Cóż, to byłoby na tyle. Ja będę się z wami teraz żegnać. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Oczywiście to już się <laughs> powtarzam chyba drugi raz. Tak więc cóż, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej! Ninja specjalizowali się w szpiegostwie, szantażach, sabotażach i gardzili również także podpaleniem czy też skrytobójstwem. Ich żywiołem była walka. Swoją największą potęgę ninja.